Najpopularniejszy i najczęściej powielany mit odnośnie wielkiej płyty to jest ten, że zaraz się rozpadnie. Jak wspominałem, bloki w tej technologii powstawały szybko i w dużych ilościach. Zbudowanie pięciokondygnacyjnego budynku jednoklatkowego z czterema lokalami na piętrze zajmowało niekiedy, jak myślicie, 4 miesiące. I mówię tu o czasie od wbicia pierwszej łopaty do wprowadzania się lokatorów. Kanalizacja, dostęp do bieżącej wody i brak potrzeby palenia w kaflowym piecu, a przede wszystkim względna prywatność sprawiały, że rodziny chętnie przeprowadzały się do wielkopłytowców mimo swoich wad. Żywotność takich obiektów szacowano od 50 do 70 lat. Od lat 60. budowano je już pełną parą w całej Polsce. Czyli wychodzi na to, że pierwsze z nich powinny być już rozbierane. Nic na to jednak nie wskazuje. Wielka płyta nie jest pozostawiona sama sobie. Po pierwsze, pamiętajcie, że od lat 90. obiekty wybudowane w tej technologii są remontowane i modernizowane, a to sprawia, że proces karbonatyzacji znacząco się opóźnia. Tutaj krótkie wyjaśnienie terminologii budowlanej. Karbonatyzacja to proces wietrzenia betonu i korozji zbrojenia. Dzięki warstwom ocieplenia, które okryły żelbetonowe konstrukcje w ostatnich latach, najbardziej wrażliwe elementy zużywają się o wiele wolniej. I nie jest to moja opinia, ale wyniki badań inżynierów, m.in. ekspertów z Instytutu Techniki Budowlanej. Wielka płyta jeszcze postoi. I to co najmniej kilka dekad. Szacunki ministerstwa mówią nawet o kolejnych 100 latach.